Maciek Dziedzic, witam w kolejnym odcinku z cyklu Boguchwalscy Sportowcy. Gościmy dzisiaj na stadionie Iskry Zgłobień i można powiedzieć, że nasza obecność tutaj jest absolutnie nieprzypadkowa, bo głośno w ostatnich tygodniach zrobiło się o Iskrze, a to oczywiście za sprawą wywalczonego awansu. Z nami mogę śmiało powiedzieć trzy legendy klubu, ludzie związani z Iskrą od wielu lat, grający prezes Sławek Sendecki oraz kapitanowie Bartek Worosz i Kamil Ostrowski.
Witam bardzo serdecznie.
Panowie, no to oczywiście zacznę od gratulacji, bo kawał dobrej roboty wykonaliście w poprzednim sezonie. Udało się wywalczyć awans, wywalczyliście ten awans i zapytam najpierw może Sławka, od twojej strony z perspektywy prezesa, co było kluczem tutaj, żeby to wszystko pospinać od strony tej sportowej i organizacyjnej, no i jak to wszystko się złożyło na ten końcowy sukces?
Moim zdaniem kluczem do sukcesu i do walczenia tego awansu była szeroka kadra, którą dysponowaliśmy w tym sezonie. Zawodnicy, którzy do nas przyszli, byli z ligową przeszłością, więc tutaj dla nich granie w A-klasie to nie był większy problem. Dodatkowo omijały nas w tym sezonie kontuzje, więc też była szeroka kadra, trener mógł korzystać praktycznie w każdym meczu z osiemnastki meczowej, więc uważam, że to jest taki klucz, który pozwolił nam na upragniony awans.
Bartek, z twojej perspektywy, co takiego zmieniło się w tym sezonie, bo te ostatnie lata taka trochę mieszanka dla Iskry, tak? Były te okresy, kiedy spadaliście do B-klasy, awansowaliście, później udało się troszeczkę ustabilizować, sezony takie zagrane w środku tabeli, no i w końcu ten sukces, o którym tutaj od dłuższego czasu myśleliście. Co takiego właśnie było wyjątkowego w tym sezonie, że udało się ten cel zrealizować?
No to tak jak już prezes Sławek powiedział, kluczem była szeroka kadra i razem żeśmy tutaj, odkąd żeśmy dołączyli do zarządu, staraliśmy się właśnie budować, żeby tu były takie podwaliny ku temu, żeby ta kadra była taka czysta i pełna, żeby trener, tak jak Sławek mówił też, mógł korzystać z tej osiemnastki meczowej. Wiemy, że gramy w realiach A-klasy i tutaj różnie też bywa na meczach. W zimie też dołączyło do nas kilku zawodników z dużym potencjałem, to też Wzmocniło naszą szatnię, wzmocnili nas na boisku i moim zdaniem kluczem do tego sukcesu byli zawodnicy, którzy podążali wszyscy w jednym kierunku.
Czyli tutaj obaj podkreślacie, że to siła była w drużynie, tak chyba trzeba powiedzieć. Kamil, jak to z twojej perspektywy wyglądało, z perspektywy boiska, jaki element był najistotniejszy w tej układance? Pytam zarówno o elementy czysto sportowe, jak i takie może pozaboiskowe. Jak ty to widzisz?
To znaczy, ja myślę, że to jak to tak mówią, że boisko wszystko weryfikuje i ta runda, czy ten sezon pokazał, że ta runda nas weryfikowała i pozostałe drużyny. Udało się wreszcie gdzieś tam być na tyle zmotywowanym i z ogromną ambicją wychodzić na każde spotkanie, także to miało ogromny wpływ na to, że gdzieś czuliśmy się na tyle pewni wychodząc na boisko, niezależnie jaki to był rywal, że to my jesteśmy lepsi, że to wszystko w naszych nogach. Jak to wyglądało z perspektywy pozaboiskowej, no to budowanie jakby atmosfery wokół klubu i w szatni to jest rzecz bardzo istotna i te wszystkie czynniki złożyły się jakby na ten sukces. Ja tylko powiem, że chyba tutaj jeszcze wreszcie udało się doprowadzić do takiej sytuacji, że szczęście dopisywało także Iskrze, bo we wcześniejszych gdzieś tam latach brakowało trochę czasami tego szczęścia, a były takie mecze, choćby, nie wiem, derbowy mecz z Nosówką, gdzie udało się wygrać, może nie po jakimś pięknym spotkaniu, ale wygrywamy 1-0. Te mecze czasami z tymi drużynami z dolnej części jakby tabeli nie zawsze szły po naszej myśli, ale mimo wszystko tutaj wywoziliśmy zawsze 3 punkty, także trochę szczęścia jakby nam dopisało w tym sukcesie.
To też bardzo ważne, bo szczęście sprzyja lepszym, tak na pewno też temu szczęściu trochę pomogliście w trakcie sezonu. Miałeś jakieś momenty zwątpienia w tym roku, że to może się znowu nie uda, że znowu gdzieś czegoś zabraknie, czy jednak było to widać cały czas, że ta determinacja, która była w oczach kolegów twoich, poprowadzi was do sukcesu?
Nie, myślę, że ta runda to już było jakby, wiedzieliśmy, co chcemy osiągnąć, także tu zarówno odprawy przedmeczowej i wszystko było ukierunkowane tak, że wiemy, co mamy robić i to się przełożyło jakby na wynik.
Któryś z meczów szczególnie zapadł ci w pamięci, był taki najistotniejszy w tej rywalizacji o awans?
Ja myślę, że tak najbardziej przygotowywaliśmy się do meczu z Jasionką, który był takim przełomowym, że dał później komfort jakby taki psychiczny, że gdzieś już to ciśnienie, które gdzieś tam odczuwaliśmy, już go nie było. Ale myślę, że też ważnym meczem, o którym gdzieś tam zapamiętamy i w bardzo dobrym naszym wykonaniu, to był mecz z Hejro, które też gdzieś tam walczyło o ten awans i to ten mecz chyba zapoczątkował jakby tą pewność siebie.
Zapytam Bartka, bo w tej rundzie miałeś tutaj bardziej możliwość oglądania kolegów z boku, to w związku z kłopotami zdrowotnymi nie zawsze mogłeś być na boisku. Denerwowałeś się czy nie? Bo zawsze tak różnie jest postrzegane z perspektywy boiska, czasem widać to inaczej, z perspektywy trybun czy ławki dla rezerwowych jeszcze inaczej. Byłeś spokojny o to, że kolegom uda się ten cel zrealizować, nie zawiodą, czy były takie momenty, gdzie bardziej się denerwowałeś?
To znaczy tak jak powiedziałeś, no, w tej rundzie los doświadczył mnie w ten sposób, że miałem tam problemy zdrowotne, ale dzięki Bogu tam udało się z tego wszystkiego wyjść, że tak powiem, obronną ręką. Co do samej rundy, no, oglądanie kolegów z boku podczas spotkań ligowych, no, na pewno to było bardziej emocjonujące niż występowanie na boisku, bo dochodziły dodatkowe nerwy, aczkolwiek widząc zaangażowanie na treningach i postawę chłopaków, całe to skupienie i chęć tej realizacji tego założonego celu, który sobie postawiliśmy przed całym sezonem, napawał mnie optymizmem po dołączeniu zawodników w okresie transferowym. Mówię, byłem pełen optymizmu i ten optymizm mnie nie opuszczał. Z tego miejsca też mówię, chciałbym też im podziękować za to całe zaangażowanie i za sukces, bo mówię, dla mnie osobiście ten awans to jest sukces drużyny.
Bartek, wiele czasu tutaj poświęcasz, bo w klubie masz taką rolę, można śmiało chyba powiedzieć gospodarza, tak? Dbasz o tą murawę, która tutaj za nami się ładnie prezentuje mimo suszy, dbasz o budynek klubowy, o szatnię, koledzy często mają wszystko praktycznie przygotowane, powiem brzydko, może podstawione pod nos. Jak ty to robisz, jak znajdujesz czas na to wszystko?
No tak, staram się tutaj, żeby nikomu nic nie zabrakło, ale tak chłopakom powiedziałem w szatni, póki oni też coś dają od siebie, czyli ten wynik sportowy, zaangażowanie, chęci, ja będę im tutaj, że tak ty to powiedziałeś, podstawiał wszystko pod nos, póki mi czas pozwoli i zdrowie i jakieś tam inne rządzenia losu nie przeszkodzą, no to będę dalej prężnie, prężnie działał ku chwale Iskry, żeby się rozwijała i była jeszcze bardziej znana na mapie piłkarskiej Polski.
No właśnie, tutaj Bartek już trochę tak płynnie przeszedł i do Sławka skieruję to pytanie, bo Iskra już rzeczywiście, no przynajmniej na razie na mapie Podkarpacia staje się takim bardzo już widocznym punktem piłkarskim, ale też pod kątem takim organizacyjnym i marketingowym dużo tych działań podejmujecie. Duża też liczba sponsorów. Powiedz, jak to wygląda, bo głównie jesteś za to tutaj w pozytywnym tego słowa znaczeniu odpowiedzialny. Tych rozmów pewnie sporo stoczyłeś w ostatnim czasie i ze sponsorami. Skąd te pomysły się biorą, jak te rozmowy ze sponsorami wyglądają, bo to pewnie jedno i drugie się bardzo mocno potem łączy.
Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, którzy uwierzyli w projekt pod tytułem Iskra Zgłobień. Zawsze na spotkaniach przedstawiałem plan Iskry rozwoju pod kątem drużyny, pod kątem infrastruktury, pod kątem sportowym. Nasi partnerzy z uwagą śledzili to, co się dzieje tutaj na murawie, co się dzieje w klubie, co się dzieje w naszych mediach społecznościowych, więc tutaj chwała im za to, że wspierają nas, pomagają nam w rozwoju i ten projekt, który tutaj jest pod tytułem Iskra Zgłobień, idzie do przodu, więc kolejne rozmowy przed nami. Sponsorzy tutaj chcą z nami współpracować, chcą z nami tutaj rozwijać ten klub. Kolejne firmy, które widzą z boku, jak to wygląda, przychodzą do nas, chcą tutaj z nami współpracować i też pomagać pod kątem rozwoju przede wszystkim drużyny, żeby tak tutaj Bartek powiedział, nie zabrakło chłopakom niczego. Ja tylko dodam, że my jesteśmy klubem amatorskim, ale to nie oznacza, że nie możemy działać i czerpać od najlepszych, żeby mieć tutaj wszystko na miarę naszych możliwości, więc to tutaj jest kluczowe i chcemy w tym kierunku cały czas podążać. I tutaj jeszcze chciałem podkreślić, podziękować naszym kibicom, którzy no, tutaj przez cały sezon jeżdżą za nami na mecze, są dużym wsparciem i to jest nasz 12. zawodnik, który tutaj u siebie no, czuć ten doping tych kibiców. I powiem tylko nieskromnie, że w całej gminie chyba mamy tutaj najlepszą frekwencję, jeśli chodzi o ilość kibiców, o doping. Przyjeżdżają tutaj kibice z całej miejscowości, z całej gminy Boguchwała i nie tylko, więc to cieszy.
No właśnie, i tak troszeczkę chyba płynnie też można nawiązać do tego hasła żółto-niebieska rodzina, które gdzieś tam się przewija od dłuższego czasu. Bartek, powiedz, skąd to hasło się wzięło i na czym to sedno, to serce tej żółto-niebieskiej rodziny polega?
Żółto-niebieska rodzina powstała, można tak powiedzieć, powstała za czasów pana trenera Jaromira Kocota. Tutaj razem ze Sławkiem żeśmy tak we trzech to zainicjowali. Mieliśmy na celu tutaj wspomóc naszą tutaj lokalną społeczność. Były takie niemiłe przypadki, gdzie tam zerwało dach z domu, czy dotknęła rodzina jakaś tragedia i po prostu postanowiliśmy, że tutaj się zbierzemy wszyscy razem i uruchomimy swoje kontakty, znajomości i udało się wspólnie zebrać jakieś tam środki finansowe, które po prostu wspomogły te osoby. Osoby nam okazały wielką wdzięczność i przez to postanowiliśmy dalej tutaj to kontynuować i z sukcesem kontynuujemy to do tej pory.
Kamil, to ty tak z perspektywy zawodnika też na pewno możesz powiedzieć, bo no, bezpośrednio w zarządzie nie działasz, ale też tutaj jesteś, tak jak mówiłem, legendą tego klubu od wielu lat. Powiedz, jak to się zmieniało na przestrzeni tych wielu lat, które tutaj spędziłeś i jak to wygląda teraz z waszej perspektywy zawodników, z perspektywy szatni.
Znaczy zmiana jest ogromna, jakby jak patrząc wstecz przez ostatnie lata i też pewnie jak się zarząd zmieniał, to gdzieś to owocowało, ale zmiana jest ogromna. Ja pamiętam czasy takie, gdzie brakowało podstawowych jakby rzeczy, trzeba było sobie samemu wszystko organizować. No, klub działał na tyle, ile mógł, jakby zapewniał podstawowe rzeczy. Dzisiaj możemy mówić, tak jak Sławek powiedział, że jesteśmy amatorską drużyną, ale myślę, że z doświadczenia i z opowieści kolegów, którzy mieli możliwość grania na wyższym poziomie, mówią, że to się nie zdarza w trzeciej lidze, w czwartej lidze, że wszystko jest tak przygotowane. Także to dla zawodników i moich kolegów to daje ogromny komfort, że jadąc na mecz mogą się skupić wyłącznie na graniu w piłkę, nie muszą się o nic martwić. Także to podziękowania pewnie dla Bartka i dla całego zarządu, dla Sławka, że tak to wszystko organizują.
I to chyba też buduje atmosferę poniekąd, prawda? Cała ta otoczka, kibice, sponsorzy, wszystko dobrze funkcjonuje. Chyba to przekładało się na pozytywną atmosferę między wami w szatni.
Na pewno tak. Ja myślę, że moje zdanie jest takie, że na tym etapie, którym graliśmy do tej pory, czy gdzieś tam, to jest ważniejsze czasami niż jakieś tam bonusy związane, nie wiem, z pieniędzmi. Czasami to, że jest wszystko przygotowane, o nic się nie trzeba martwić, to jest większa rekompensata i robi się to z ogromną przyjemnością, niż komuś się tam zapłaci za to, że wychodzi na boisko.
Czyli wiemy już tak mniej więcej po tej rozmowie, co było kluczem do sukcesu. Te części składowe tutaj między słowami na pewno padły. Na koniec zapytam Sławka, bo awans to jedno, sukces to jedno, natomiast no, przed wami na pewno duże wyzwania, bo tutaj blisko 30 lat czekali kibice, aby znów zobaczyć okręgówkę. Słyszało się takie rozmowy tutaj na trybunach, że no już nie myśleli, że doczekają takich czasów ci starsi kibice, a doczekają, ale to też na pewno dla was, dla zarządu wyzwanie, bo trzeba się odpowiednio zaprezentować, aby bić się pewnie o coś więcej niż tylko o utrzymanie. Jakie plany ma zarząd na te najbliższe tygodnie, miesiące?
Jeśli chodzi o tą rundę, powiedzmy, w okręgówce, czyli rundę jesienną, plany mamy, cel jest jeden, cel jest taki, aby się utrzymać w okręgówce. Już pierwsze kroki zostały zrobione, trzon drużyny zostaje z nami.
Uważam, że to jest kluczowe. Mamy też nowego trenera, który tutaj będzie naszym wsparciem, bo też ma doświadczenie na wyższym poziomie. Trenował drużyny na poziomie czwartej ligi, trzeciej ligi. Ciekawostką jest tutaj, że teraz do klubu chcą dołączyć zawodnicy. To nie są już takie czasy, gdzie nikt do nas nie chciał przyjść, bo graliśmy w B-klasie. Także też tutaj cieszy to, że klub na mapie Podkarpacia już jest widoczny i zawodnicy tutaj chętnie chcą do nas dołączyć. Planujemy 2-3 wzmocnienia, szukamy tutaj na młodzieżowca i to jest cel taki numer 1, jeśli chodzi o sezon w okręgówce.
No i na pewno tutaj pozostaje nam życzyć powodzenia, aby wam ta praca w tym okresie letnim dobrze przebiegła, bo to jest zawsze ta praca, gdzie bardziej w wytężony sposób musi pracować zarząd, później wszystko jest już w nogach, w rękach piłkarzy. Wiem, że Bartek jeszcze tutaj chciał zabrać głos na koniec, to oddajemy mikrofon.
Tak, na koniec króciutko chciałbym tylko powiedzieć, że ten awans osobiście chciałbym zadedykować dla świętej pamięci Henia Wróbla i wieloletniego tutaj prezesa, który był na każdym meczu i na pewno by się ogromnie ucieszył, gdyby tutaj był z nami, że Iskra w końcu awansowała, i dla Dominika Długosza, dla Donia, który też chodził na każdy mecz, także ku chwale tutaj świętej pamięci chłopaków ten awans.
Takim pozytywnym przesłaniem kończymy. Udało się ten awans wywalczyć. Raz jeszcze, panowie, wielkie gratulacje dla was. Byli z nami Bartek Worosz, Sławek Sendecki i Kamil Ostrowski. Dziękujemy.